Witam was wszystkich, moi kochani, na drugim kanale, na reakcji z wielkiego finałowego eventu rozdziału szóstego. Tutaj wielkie pozdrowienia dla wszystkich widzów, którzy siedzą na live na YouTubie. Tutaj są wszyscy ci widzowie, także gigantyczne pozdrowienia dla nich. Przypominam wszystkim o tym, żebyście zostawili lajka, suba z dzwonem, no i oczywiście jako Epic Partner przypominam o kodziku Kicia w sklepie. Minuta czterdzieści została do eventu. Tutaj jeszcze TikTokowiczów pokażę, także również pozdrowienia dla osób z TikToka, którzy siedzą na live'ie. Jesteście gigaszefy. Tymczasem, moi kochani, została ostatnia minuta i trzydzieści sekund, aby obudzić tego gada tam na dole. <laughs> No i tutaj czekamy. Minuta dwadzieścia została. Ostatnia minutka, moi mili państwo. Jeden z najlepszych eventów nadchodzi.
Czy ktoś na kogoś z doświadczeniem w zwalczaniu demonów?
Zajmę się tym.
Coś w zwalczaniu demonów. Czyli tak, King Kong będzie na evencie, Godzilla będzie na evencie, e, Superman będzie na evencie. Co tu jeszcze jest pokazane? Minuta! Minuta, moi kochani! Minutka mamy. Nie, dobra, nie podgłaszam już nic. Dźwięk jest chyba idealnie włączony. Także nie podgłaszam nic, bo jeszcze coś mi się zepsuje, zlaguje czy coś. Wolę nie. <laughs> Wolę nie, wolę tak nie, żeby nie było.
Aktywuję kolejny nadajnik.
Dowódca drużyny mechów? <laughs> Ho, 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 no to będzie się działo.
Przepraszam, że się nie odzywałem, wyłączałem wszystkie alerty jeszcze, <laughs> także już. Dobrze, moi drodzy, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I co? Co? I co się dzieje?
Oddziały naziemne zebrane, teraz pora na wsparcie powietrzne.
O!
To trafi do podręczników historii.
I co? Halo? zero zero jest. Dzieje się coś? Coś się dzieje? U kogoś? Na evencie? Widzowie, u was się coś dzieje, czy nie? <clears throat> Nie dzieje się u nikogo nic. Dobra. Czyli jeszcze czekamy, jeszcze czekamy, jeszcze się nic nie zaczęło. Nie dzieje się nic, okej. Czekamy jeszcze. Tylko nie wiem na co. A czekajcie, bo wy tam na TikToku nie widzicie kamery.
Jest nas coraz więcej. Może nam się to udać.
Jest! Zaczyna się chyba. Ktoś przeskoczył ekran.
Halo? Działa coś? Jakiś dźwięk słychać? <laughs> O! Zmiana lokacji! Jest! Zaczyna się! Zaczyna się, moi drodzy. Coś się dzieje. Okej. I co teraz?
Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać.
Oho.
Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
O! Dzieje się coś.
Powinno wystarczyć. Urządzenie szczeliny gotowe.
Odpalam łączność i nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Czy to działa? <clears throat> Rety to mój głos? Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości! Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy. Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki. Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
Dobra, Jonesy.
Idealnie.
A teraz pora to odpalić.
Okej, odpalaj to!
Żegnaj, Springfield. Było...
Odpalaj, mordeczko! Tylko teraz, żeby ci się udało, nie tak jak ostatnio.
No, jazda.
Okej, gdzie my jesteśmy?
Kalibracje zakończone?
Pff, oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Okej.
Czekaj, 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 może teraz.
Okay.
Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Okej.
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
<laughs> Dobra. <laughs> Co jest? Ej, co jest? <laughs> Co tu się dzieje? O!
Znowu Springfield? Serio?
No cóż.
Ty, wstał w końcu! Obudził się! Nie, Runa Hatsune Miku!
Hatsune Miku?
<laughs>
To chyba żart.
Okej.
Może spróbuję jeszcze raz.
Ale jestem mały, <laughs> co jest? O kurde!
Poważnie, Jones?
Ty, mordeczko, to nie jest mroczna obecność.
<laughs> Jesteśmy?
Okej. Co jest?
John?
Jonesy chyba zwariował, widzowie.
Udało nam się?
Jesteśmy na rozdziale szóstym!
To nie wygląda jak wyspa.
To jest mapa rozdziału szóstego, widzowie!
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotu.
Jest i on, widzowie! Mroczna obecność! Ale on wygląda! Ale on mocno wygląda! I ma punkt zerowy na swojej klacie.
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
Ten fragment tutaj. Są mi postacie! Patrzcie, nawet ten z sta- Co jest? Ile postaci idzie? Co tu się dzieje? O, w mordę!
To mi się podoba. Pora odbić naszą wyspę.
Ho, ho! Lecimy! Hu! Pa jak biegnie! Megazord, Godzilla, King Kong. Mech jeszcze leci! Co tu się dzieje? Lecimy tam po niego! Statki lecą, lecą wszyscy na niego! Gonimy go, szybciutko! Pa, nawet ten przyszedł! Kaktus z rozdziału pierwszego, Scooby-Doo jedzie! Co tu się dzieje? Ile postaci? Wow, czekaj, bo tego wywaliło.
Do helikopterów! Wszyscy!
Ej, King Kong przy ten! Okej. Ładujemy w mroczną obecność. Niszczymy go! King Kong żyje! Patrz, ile robali jest na dole w ogóle! Co tu się wyprawia? Iron Man! Homer Simpson tam jeszcze leci! Dawaj i robal wielki! Palimy robala po głowie! Dedasz robal! Dedasz! Mroczna obecność, ładujemy mroczną obecność. Ale ona jest mocna. <laughs> Jak się na niego rzucił w ogóle? O nie, on patrzy na mnie! Nie, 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 nie! Mordeczko! Ej, zostaw mnie! Ojojoj, ojojoj. Czemu akurat ja? Czemu ja? O mój statek. O kurcze.
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Dobra, i biegniemy teraz. Trzeba biegnąć i robale niszczyć chyba. Po drodze. <clears throat> Biegniemy na linię frontu, moi drodzy.
Wow, czekaj. Aha, zrespiłem się w tym robalu. Muszę go zniszczyć jak najszybciej. Bo się w nim zrespiłem. Giń, robal! Oho! Jest i postać z Kill Bill. Uratowała mnie.
Wsiadaj.
Dzięki, mordo! Jedziemy! Podwieź mnie tam szybko! Lecisz tym motorkiem. Ja cię osłaniam. Proszę cię bardzo.
Trzymaj się!
Lekko. Ja trzymam karabiny, mordeczko. Superman! Trzymaj to, mordo. Dobrze. Ten, ten, te! Ten statek jeszcze przyleciał. Co tu się dzieje? Skórek! Skórek tam był! Dojeżdżamy na miejsce. I mamy jetpacka. Lecimy na niego.
Wszyscy na linię frontu!
Nie ma sprawy, Jonesy! <laughs> Patrzcie, jak se złapał tą Godzillę. Ej, co jest? Co ty mu zrobiłeś? O ty chamie! O ty chamie, Godzillę, tak? Ładujemy go!
Ledwo się trzymamy.
Damy radę!
Musimy mocno przywalić i to zaraz.
Mocno mu przywalić? Dawaj tym mechem!
Dobra, dobra. Mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Statek zniszczony!
Jest tu bardzo bezpiecznie.
O kurde. O kurcze.
Trzy, dwa, pora zaszaleć.
Jeden. O kurcze, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co to jest?
Sześcian? To nie szaleństwo.
Kostka?
To obłęd.
Dokładnie.
Kostka! O kurcze! Kostka się zdenerwowała! <laughs>
Oddziały! Otworzyć ogień!
Lecimy!
Uderzajcie z całych sił!
To jest ten moment! To jest ten moment! Niszczymy go!
To działa! Tak trzymać!
Nie! Ten! King Kong dostaje! <clears throat> O kurde! Oj, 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 kostka!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Dowódca drużyny mechów!
Kto to pilotuje?
Co tu się stanie? <laughs> Jakiego kopniaka dostał? Leży, ginie. Mamy to. Udało się, widzowie! Udało się!
Udało nam się!
Udało się! Pokonaliśmy bossa. Przepraszam za te przestery, że tak krzyczę.
Odłamek punktu zerowego.
Naprawia się wyspa. Patrz, rozdział szósty jest.
Prawie jak w domu.
I co teraz?
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven
Los siódemki?
is unknown.
Nieznany. O kurde! Nie, no powiem szczerze... <clears throat> Powiem szczerze, że mocarny event. Mocarny event. <laughs> Jonesy po melanżu. <laughs> Ej, co jest? O, zwiastun nowego chapteru! To jest nowy chapter, moi kochani. Oficjalny trailer nowego rozdziału, widzowie. On właśnie zaraz startuje. Ale sztos. Laga? Działa wam live? Działa wam live. Normalnie działa streamek. Jak zlagowało, to przepraszam. Oho!
Lag w grze? A to nie, to ja mam normalnie. Nie no, moi drodzy, to było najlepsze wydarzenie na żywo. Rozdział szósty. <laughs> To, to specjalnie to zrobili, to specjalnie zrobili. I moi mili, oto nowa wyspa. Rozdział siódmy zaczyna się za siedem godzin. O trzeciej piętnaście? Za siedem godzin. O kurczaki.